Cześć, z tej strony Max, firma Arkam Cars. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam proces importu na podstawie najczęściej zadawanych pytań przez naszych klientów. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, jak wygląda cały proces importowania pojazdów ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady. Właśnie na podstawie pytań, które bardzo często dostajemy od klientów podczas rozmowy telefonicznej czy podczas spotkania już tutaj na miejscu u nas w biurze. Pierwsze pytanie jest w sumie zawsze od klientów, jak wygląda taki cały proces, od czego zaczynamy, jak szukamy samochodu. Pierwszym dla nas krokiem jest, można powiedzieć, znalezienie preferencji klientów, co oni właściwie oczekują od importu, jakiego samochodu będą chcieli szukać, jaki mamy budżet na konkretny samochód. My wtedy przeszukujemy największe domy aukcyjne ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady. Nie mamy wykupionych licencji tylko i wyłącznie na iaai czy Copart, mamy także na Impact, Adessa czy Manheim Auto Auction, na wielu innych, których możemy kupić naprawdę ciekawe oferty, ale powiedzmy, że skupiamy się zawsze standardowo na dwóch największych, czyli właśnie iaai, Auto Insurance czy Copart. Wyszukując samochód ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady, głównie zwracamy uwagę na to, aby uszkodzenia były jak najmniejsze, aby ta naprawa przebiegła stosunkowo jak najszybciej i później przy sprzedaży klient miał jak najlepszą podstawkę do pokazania innemu nabywcy, aby to nie był jakiś mocno rozbity samochód. Oczywiście jest to kwestia zawsze indywidualna klientów. My przesyłamy jak najlepsze aukcje w danym budżecie, który sobie ustaliliśmy wcześniej i klienci wybierają z tych ofert, które im nadesłaliśmy, takie, które odpowiadają ich w 100%. Kolejnym ważnym elementem jest ustalenie kwoty, do której będziemy licytować pojazd. Na to mają wpływ takie czynniki jak uszkodzenie pojazdu, miejsce, z którego będzie kupowany dany pojazd, czy wyposażenie chociażby samego samochodu, więc to wszystko, można powiedzieć, wpływa na finalną kwotę. My z klientem ustalamy maksymalny budżet, czyli chcielibyśmy się przykładowo zmieścić w 60 tysiącach złotych. My przeliczamy po prostu, ile mniej więcej będzie wychodziła wtedy naprawa, ile będą wynosiły koszty importu. Także przeliczamy akcyzę, na którą wystawiamy opinię rzeczoznawcy, więc mniej więcej wiemy, ile powinna wynieść w danym modelu akcyza. Oczywiście zależy to od uszkodzeń czy od, można powiedzieć, rocznika przebiegu. No wiele czynników akurat na to wpływa, ale powiedzmy, że mniej więcej można to skalkulować. Jeśli mamy przeliczone wszystkie koszty, odejmujemy je i wiemy dokładnie, do jakiej kwoty możemy zalicytować dany pojazd. No i tutaj oczywiście podpisujemy umowę na taki pojazd, pobieramy zaliczkę 10% zabezpieczającą, która jest zabezpieczeniem dla nas. Gdybyśmy wylicytowali pojazd, klient by, można powiedzieć, nie odzywał się, nie chciał wpłacać za pojazd, no to niestety musimy zapłacić domu aukcyjnemu karę w wysokości 10% zazwyczaj wylicytowanej kwoty, plus ewentualne koszty przetrzymywania pojazdu na placu. Klienci bardzo często zadają nam pytanie, czy lepiej kupować samochody z Kanady. Według nas nie ma wielkiej różnicy. Samochody z obu położeń, czy USA, czy Kanada, praktycznie mają takie same rzeczy do przeróbki, o których opowiem później. Jest to niewielka różnica, zazwyczaj te ceny stosunkowo są takie same, choć jeśli chodzi o Kanadę, rejony Montrealu czy Toronto, dość szybkie transporty są z tamtych lokalizacji, są troszeczkę tańsze, więc czasami można naprawdę bardzo fajne okazje wychwycić, ale tych samochodów jest stosunkowo mniej niż w Stanach Zjednoczonych, przez co jest na pewno znacznie mniejszy wybór niż moglibyśmy znaleźć w tych obu państwach. Jeśli mamy już doprecyzowane, jaki samochód chcemy zakupić, już znaleźliśmy tą ofertę, którą będziemy licytować, tak jak wspomniałem wcześniej, podpisujemy na nią umowę, pobieramy 10% zaliczki i podchodzimy do licytacji. Bardzo często klienci są z nami podczas aukcji, dzwonimy do nich, aby widzieli dokładnie, za ile zakupujemy taki samochód, ponieważ my ustalamy z klientem maksymalny budżet, ale jeśli zakupimy samochód taniej, to oczywiście klient będzie miał taniej taki pojazd, co jest dużą korzyścią i dla nas, ponieważ klient jest o wiele bardziej zadowolony z takiej usługi, no i dla klienta, ponieważ sporo zaoszczędził na takim pojeździe i można powiedzieć, był przygotowany na kwotę X, a udało się nam wylicytować jeszcze taniej, przez co no myślę, że tutaj jest obopólna wygrana. Jednym z najważniejszych elementów całego importu oczywiście dla klienta są to koszty, czyli po wylicytowaniu pojazdu, kiedy będziemy płacić pierwsze, można powiedzieć, pieniądze, jak to będzie wyglądało, czy będziemy to płacić ratalnie, czy od razu całość, czy dopiero jak samochód przyjedzie. Standardowy proces w naszej firmie wygląda na początku, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy zaliczkę 10%, która jest w 100% zwrotna dla klienta, jeśli by zrezygnował lub jeśli byśmy nie wylicytowali pojazdu. Ona, można powiedzieć, po zapłacie za pojazd także jest zwrotna, ale to jest powiedzmy taki jakiś pierwszy koszt, który ponosi klient. Następnie dopiero mamy, jak wylicytujemy pojazd. Mamy do 2 lub 3 dni roboczych, musimy zapłacić za wylicytowany pojazd, za opłaty domu aukcyjnego, za transport lądowy oraz morski ze Stanów Zjednoczonych, także wysyłkę dokumentów, które stosunkowo już nie są duże. I tutaj wszystko robimy przelewem do Stanów Zjednoczonych prosto do domów aukcyjnych. Jeśli mamy to opłacone, my wtedy taki pojazd możemy odebrać z domu aukcyjnego, transportujemy go do najbliższej bazy przeładunkowej, które posiadamy w całych Stanach Zjednoczonych, nie wysyłamy tylko i wyłącznie z jednej bazy. Jeśli mamy bliżej, do przykładowo w Kalifornii, wysyłamy prosto z Kalifornii, nie przenosimy z pojazdu na Florydę czy do Nowego Jorku, po prostu jest to nieopłacalne. Czasowo jest to o wiele dłuższe. Następnie taki pojazd jest fotografowany przed załadunkiem, otrzymujemy więcej zdjęć. Wszystkie te zdjęcia przechowujemy na wypadek jakichś szkód podczas transportów.
które tak jak w poprzednim odcinku pokazywałem, nie ma ich dużo, ale mogą się zdarzyć. Musimy mieć zawsze potwierdzenie z każdego miejsca, gdzie znajdował się pojazd, aby odnaleźć ewentualnie winowajcę. Samochód przejeżdża przez kilka firm transportowych, przez co nie zawsze można powiedzieć, że to jest dokładnie tych wina i od nich żądać ubezpieczenia. Po sfotografowaniu takiego pojazdu zostaje on załadowany do kontenera i zostaje wysłany do portu w Europie. Najczęściej wysyłamy do Rotterdamu, ponieważ tam mamy agencję celną, ale do Bremen także wysyłamy, gdzie mamy już akurat firmę współpracującą, więc tutaj w zależności gdzie jest szybciej, gdzie statek wypłynie troszeczkę szybciej, tam będziemy wysyłać po prostu pojazd. Następnie taki pojazd, który już dotrze do portu w Europie, zostaje oclony. My pobieramy od klienta najczęściej upoważnienie do oclenia pojazdu, zajmujemy się kompleksową dokumentacją. Jeśli samochód zostaje oclony, transportujemy go już, można powiedzieć, do klienta prosto, w zależności czy będzie chciał naprawiać przez naszą firmę, czy bierze go prosto do siebie. Wtedy, jeśli samochód już przyjeżdża tutaj do nas, kolejną płatnością są opłaty celne, czyli VAT niemiecki, w tym momencie 16%, standardowo 19%. Opłata celna w wysokości samochód 10%, motocykl 6% oraz opłaty, można powiedzieć, rozładunku, a także opłaty celne. Także dochodzi nam do tego transport z portu tutaj już w nasze miejsce. Dochodzą nam także opłaty za tłumaczenie dokumentów i opinię rzeczoznawcy. Jest to 1700 zł netto, jeśli chodzi o taką stałą opłatę. Cała reszta jest ruchoma, więc zawsze to wcześniej przeliczamy z klientem. Kolejne pytanie jest, ile trwa taki import pojazdów ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady? Zazwyczaj jest to od 1,5 miesiąca do 2 miesięcy. Zdarzały się nam także transporty nawet w 5 tygodni. Oczywiście standardowo chcemy mówić klientom od 1,5 do 2 miesięcy, aby nastawić się troszeczkę dłużej. Nie chcemy obiecywać, można powiedzieć, szybkich transportów, ponieważ są losowe sytuacje, gdzie ten transport może się opóźnić o tydzień czy półtorej, dlatego wolimy, aby klient był zawsze przygotowany na coś wyższego, a później się mile zaskakiwać. W międzyczasie podczas transportu zawsze ustalamy z klientem, gdzie będzie transportowany, czy tak jak wspomniałem wcześniej, prosto do klienta, czy do nas do warsztatów. Kolejnym właśnie zadawanym pytaniem przez klientów jest, czy naprawiamy pojazdy. Tak, naprawiamy pojazdy, jesteśmy w stanie naprawić kompleksowo, przystosować go na rynek europejski, tak aby klient tylko i wyłącznie przyjechał do nas z blachami, mógł odebrać taki pojazd i odjechać nim na kołach. Czasami transportujemy oczywiście też prosto do klienta. Z warsztatu jest to wszystko, można powiedzieć, do uzgodnienia. Zawsze staramy się zrobić tak, aby klient był na samym końcu jak najbardziej zadowolony. Jeśli jesteśmy przy naprawie, bardzo ważnym pytaniem, które zadają klienci, co właściwie trzeba przerobić w samochodach ze Stanów Zjednoczonych. Można powiedzieć, są to standardowo trzy rzeczy, które różnią się, jeśli chodzi o rynek europejski i które, można powiedzieć, mogą zrobić kłopot przy dokonywaniu przeglądu. Są to na pewno tylne lampy, które zazwyczaj są czerwone. Oczywiście nie w każdym wypadku. Wiele samochodów, tak jak widzieliście na naszych poprzednich filmach, miały pomarańczowe kierunkowskazy, ale standardowo powiedzmy, że one są czerwone, dlatego warto je przerobić już na pomarańczową barwę. Kolejnym ważnym elementem jest przeciwmgielna lampa, która się znajduje po lewej stronie z tyłu samochodu. Zazwyczaj nie ma to w pojazdach ze Stanów Zjednoczonych czy Kanady, choć zdarzały się takie samochody jak Volvo czy Mercedes, które już miały lampę przeciwmgielną, ale powiedzmy, że to jest akurat element, który można powiedzieć za każdym razem musi zostać przerobiony i dorobiony w samochodzie. Oczywiście nie robimy tego nigdy w taki sposób, jak można powiedzieć kiedyś się robiło, czyli dawało się kwadratową przeciwmgielną lampkę pod zderzak, wystawały kable. Zazwyczaj robimy paski LEDowe, dokładamy gdzieś dodatkową żarówkę, która jest niewidoczna, a przebija później czerwona barwa. Chcemy, aby, można powiedzieć, samochody, no już które zawsze zakupujemy, żeby wyglądały później finalnie ładnie, żeby nie szpeciły ich jakieś niepotrzebne, można powiedzieć, lampki, które gdzieś tam wystają. No i trzecim elementem są to przednie lampy w samochodach, które w Stanach Zjednoczonych świecą symetrycznie, jeśli chodzi o Europę, są asymetryczne, czyli mamy doświetlenie prawej strony. Jeśli chodzi o taką przeróbkę, jest możliwość rozcięcia lampy, zmiany soczewki, co szczerze powiedziawszy nie zalecamy. Często wliczamy taką wymianę już w koszta lub ewentualnie jeśli widzimy, że samochód ma rozbity przód, no to wtedy już standardowo wymieniamy na europejskie lampy. Jeśli chodzi na przykład o lampy LEDowe, wystarczy je przeprogramować. Też nie w każdym modelu, ale w większości można zaprogramować taką lampę, aby świeciła asymetrycznie, co jest naprawdę dużym plusem, przez co nie trzeba, można powiedzieć, ponosić jakichś dodatkowych kosztów. No i takimi, można powiedzieć, dodatkami już przy przeróbkach jest to oczywiście język, ewentualnie mapy. Jest to kwestia, można powiedzieć, jednostki nawigacji w danym samochodzie. Z niektórymi po prostu nie ma żadnego problemu, z niektórymi trzeba specjalne oprogramowania, można powiedzieć, które muszą być specjalnie przerobione pod dany model. Jeśli chodzi o liczniki w tych pojazdach, i tutaj mamy główną różnicę między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi. Jeśli chodzi o Kanadę, no to mamy kilometry, więc tego nigdy nie przerabiamy. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, zazwyczaj mamy mile połączone z kilometrami, co można powiedzieć nie przeszkadza jakoś w jeździe. Na samym środku zazwyczaj mamy ekrany, na których wyświetla się nam prędkość w kilometrach. Oczywiście zdarzają się samochody, które mają tylko i wyłącznie licznik w milach. Wtedy albo przerabiamy taki licznik, albo go wymieniamy. Jest to oczywiście kwestia klienta. My zawsze się dostosowujemy, aby finalnie klient otrzymał to, czego oczekiwał. Jesteśmy już powiedzmy po naprawach. No to ostatnim takim pytaniem, jakie klienci otrzymują dokumenty Czy jest problem z rejestracją pojazdów ze Stanów Zjednoczonych czy z Kanady. Od nas klienci zawsze otrzymują pełen komplet dokumentów, z którymi mogą zarejestrować pojazd. Nie powinno być żadnych problemów z takimi dokumentami. Wiemy dokładnie, z jakich rejonów można brać samochody. Bardzo rzadko kupujemy z rejonów Chicago, Illinois. Tam jest akurat certyfikat z dużym napisem nierejestrowalny. W niektórych urzędach robią z tym problem, co raz doświadczyliśmy na własnej skórze. Oczywiście sobie z tym poradziliśmy, ale powiedzmy, że tutaj był jakiś dodatkowy miesiąc całości importu i przeróbki samochodu, więc można powiedzieć na ten moment, jeśli jesteśmy pewni z klientem, że będzie mógł zarejestrować w swoim urzędzie, wtedy ściągamy z takiego stanu. Poza tym nie ściągamy nigdy samochodów z tytułami typu Destroy, Flood czy Junk. Są to zazwyczaj już dokumenty śmieciowe, czyli nierejestrowalne w naszym kraju. Oczywiście krążą po internecie informacje, że można takie dokumenty dorobić. Owszem, da się takie dokumenty dorobić, są to dodatkowy czas oraz pieniądze, no ale powiedzmy, że jeśli samochód już w Stanach Zjednoczonych otrzymał taki dokument, to znaczy po prostu, że no nie nadawał się już do dalszej eksploatacji, więc zazwyczaj są to dokumenty z tytułem salvage. Mamy oczywiście title, dostajemy do tego potwierdzenia z opłat celnych, fakturę oraz wezwanie do opłaty celnej. Dostaje klient także fakturę na zakupiony pojazd. Jeśli klient naprawia samochód przez naszą firmę, najczęściej dokonujemy przeglądu takiego pojazdu. Wszystkie dokumenty zostają tłumaczone przez naszych tłumaczy. Wystawiamy opinię rzeczoznawcy, aby złożyć ją podczas składania akcyzy. Pomagamy klientom ze składaniem takich akcyz. Można powiedzieć, wysyłamy instrukcje, jesteśmy najczęściej w kontakcie telefonicznym, aby klient jak najmniej problemowo zarejestrował taki pojazd. Podsumowując, klient otrzymuje od nas komplet dokumentów, z którym bez żadnego problemu będzie mógł zarejestrować pojazd. Po obejrzeniu całego odcinka zostaje nam ostatnie pytanie, czyli jak zacząć współpracę z naszą firmą. My zachęcamy zawsze do kontaktu telefonicznego lub mailowego, który macie w opisie, a my pomożemy Wam znaleźć i zimportować Wasz wymarzony pojazd. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Myślę, że wyjaśniłem Wam kilka istotnych spraw, jeśli chodzi o import ze Stanów Zjednoczonych. Zapraszam oczywiście do obejrzenia naszych poprzednich realizacji i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!